Moi drodzy, no chciałem z wami się podzielić tą taką smutną wizją tego, że jest to właśnie najgorszy rok na naszej działce i nie tylko na naszej, ale ogólnie na działkach, na ogrodach, w gospodarstwach, w sadach. Najgorszy rok, myślę, nie było takiego roku w tej dekady, tego wieku, od dwutysięcznego roku. Nie pamiętam, żeby były tak dotkliwe przymrozki, tak, tak dotkliwe w skutkach, tak długie przymrozki przede wszystkim. Zobaczcie, no, mamy dziesiąty, jedenasty maj, a cały czas trzeba coś kombinować. Zobaczcie, no nie, to jest niesamowite, żeby przez ponad tydzień czasu były dzień w dzień przymrozki nocne. Także ja takiego roku nie pamiętam, nie wiem jak wy, zobaczcie, jeszcze gdzieniegdzie truskawki ocalały, ale to tylko dzięki temu, że są w inspekcie. Zamykam na noc. I tak mi wygląda dzień po dniu. Nawet tu gwoździa dobiję, bo nie wiem, czy to nawet wytrzyma, tak? Przez, przez te szparę mróz wejdzie i znowu będzie jakaś bieda. Agrest przemarzł częściowo, akurat najmniej. Ale mini kiwi, zobaczcie, no tragedia, tak? Mam nadzieję, że te, które puszczają z nowych pędów, z nowych pąków, chociaż tego nie przemrozi. I te rośliny, mini kiwi, czy... Zobaczcie, tu stare usunę, już nie, nie będę jeszcze usuwał, może to też troszkę ciepła przytrzyma te nawet te, te takie, zobaczcie, stare liście. Mam nadzieję, że to też troszkę ciepła trzyma. Już nie wiadomo co robić. Także poprzemrazało. Brzoskwiń raczej nie będzie też. Zawiązki opadnięte, jakże brzoskwiń nie będzie. Mini kiwi nie będzie. Truskawek bardzo mało. Agrestu trochę będzie. Śliwek nie będzie, bo wszystko przemarznięte i zobaczcie. No nie będę płakał, ale po prostu aż przykro patrzeć, tak? Mszyce sobie jeszcze na domiar złego żerują. Także nic, nic dobrego w tym roku. Mówię, najgorszy rok, jaki pamiętam w uprawach sadowniczych. Jedna śliwa, druga przemarznięta. Także no cóż, no nie jest dobrze. Kolejny kiwi, chociaż dobrze, że się przyjęło, bo przesadzone zostało. Także też już powolutku puszcza. Nie wiem jak tam leszczyna, pewnie też przemarznięta, także nie chce mi się nawet patrzeć. Jedyne co może ocalało to jagody kamczackie. Zobaczymy w jakim są stanie. No już one mają owoce, więc... O, zobaczcie, co się właśnie w Polsce opłaca uprawiać jagody kamczackie, tak. Klimat taki u nas się zrobił trochę kamczacki, więc sadzoneczki, zobaczcie, produkuje, więc jak najbardziej ta, którą ciąłem niedawno, zobaczcie, jak już pięknie popuszczała, krótko była cięta. No i zobaczcie, jakie piękne przyrosty ma, także Pierwszy rok trzeba krótko takie krzewy właśnie jagodowe ciąć, czy to borówka, czy to właśnie świdośliwa, czy, czy jagoda kamczacka, czy porzeczki, czy agresty. No i cóż, moi drodzy, no taki spacerek troszkę ad hoc, nieplanowany. No ale właśnie chciałem wam powiedzieć, jabłuszka też w większości przemarznięte. Także słabo to, mówię jeszcze raz, wygląda. I na domiar złego jeszcze albo zwójki w tych liściach się chowają, albo e, mszyce. Nie wiem, czy jest sens w ogóle mospilanem pryskać, jak i tak owoców nie będzie. Po prostu ten rok jest stracony, tak powiem. Bardzo. O, trochę mszyc to zawsze troszkę można ręcznie zdjąć, kto się nie brzydzi. Brzoskwiń, jak wspomniałem, nie będzie, pomarznięte. Ale za rok mam plan. Także oglądajcie nasz kanał i myślę, że będzie dużo lepiej, już te znicze ruszą. W tym roku troszkę przespałem sprawę, powiem szczerze, mogłem to lepiej przed tymi przymrozkami się obronić. No ale cóż, jak powtarzam, te, te przymrozki są straszliwe, męczące, dzień po dniu. Jedynie zobaczcie, czosnki, o, sobie radzą. Także tym akcentem kończę dzisiejszy taki spacerek, także przymrozki. Piszcie w komentarzach, jak u Was, jak samopoczucie w ogóle wasze. Pokażę Wam winorośla. Nie ma co pokazywać, ale pokażę. Naprawdę przykry widok. Tak, pomarznięte wszystko praktycznie. Nie ma ani jednego pąka, który gdzieś tam może jeden się uchował, ale po prostu żal serce ściska. To tyle, moi drodzy. Może gorzej już nie będzie. Idę palić znicze do szklarni, żeby chociaż pomidorkom się nic złego nie stało, bo dzisiaj też ma być minus jeden na Podlasiu. Także trzymajcie się cieplutko do następnego tygodnia. Piszcie w komentarzach, jak u Was. Cześć. Trzymajcie się.